Dzisiaj jest ostatnia, ostatnie wprowadzenie do jutrzejszej porannej modlitwy. Jest to rozmyślanie, czy kontemplacja, lepiej powiedzieć, ad amorem. Kontemplacja pomocna dla uzyskania miłości. Z pewnością, kiedy kończyliście już rekolekcję po czwartym tygodniu, to tę kontemplację mieliście. Ta kontemplacja kończy rekolekcje ignacjańskie i ona jest pewnym obrazem, jakby wypełnieniem tego, co otrzymaliśmy na fundamencie. Tak jak wam mówiłem na początku, Pan Bóg nam pokazał ziemię obiecaną, to coś nowego w naszym życiu, nowy sposób myślenia, reagowania, nowy sposób bycia. Co nie polega też na tym, że my nie mamy trudności, słabości, emocji, krzyża, trudności, poranień naszego charakteru, również upadków, grzechów, ale właśnie idziemy pewną drogą ku pewnej postawie, którą dzisiaj, którą usłyszymy dzisiaj, którą jutro będziemy właśnie kontemplować. I święty Ignacy proponuje nam jakby takie dwie ścieżki, żebyśmy poszli nimi. Ale zanim pójdziemy, to on mówi nam, daje nam pewną taką uwagę na początku, że pierwsza uwaga, czy właściwie pierwsza część tej, tej myśli jest taka, że miłość polega bardziej na uczynkach niż na słowach. Bo my możemy, czy mówimy Panu Jezusowi, Panu Bogu, jak bardzo Cię kocham, nie? A Jezus powiedział w Ewangelii, wielu jest takich, którzy mówi, Panie, Panie. Ale później na sądzie nam powie, nie znam was, którzy nauczyliście się czynić nieprawość. A więc uczynki, uczynki miłości. A drugie, że miłość polega na wzajemnej wymianie dwóch stron. To znaczy, że kochający daje umiłowanemu to, co sam posiada. Kochający daje to, co sam posiada. Na przykład ktoś ma wiedzę, to przekazuje temu, kto jej nie posiada. Tak samo inne rzeczy. Jakie są te dwie ścieżki? Jakby powrócimy znowu do tego, co wam mówiłem o tych dwóch księgach na początku objawienia. Znowu święty Ignacy powraca w taki genialny sposób, oczywiście w swoim języku, w swoim stylu, ale bardzo prostym, że przypomnieć sobie otrzymane dobrodziejstwa, ale przede wszystkim Jak On udziela się w stworzeniach. Żywiołom daje istnienie, roślinom życie, rozwój, zwierzętom czucie, ludziom rozum. Daje mi uczucia, rozum. Jak On się trudzi, działa we wszystkich rzeczach stworzonych na powierzchni ziemi. Czyli, że zachowuje się tak, jakby pracował na niebiosach, w żywiołach, w roślinach, owocach, trzodach, dając im istnienie, podtrzymując je, dając im rozwój. Ale to wszystko jest dla człowieka. Zastanowić się, jak wszystkie te dobra i dary zstępują z góry. I dlatego spróbujmy jeszcze raz jakby ogarnąć swoim sercem, rozumem te wszystkie dary, które nas otaczają, całe stworzenie, kosmos, ale też te dary, które otrzymałem w życiu, konkretnie stworzone dary rodziców, dom, wychowanie, wykształcenie, pracę, talenty różne, zdolności. Później zakładaliśmy swoją rodzinę, albo Pan Bóg nas powołał do życia kapłańskiego, zakonnego. Wtedy ta rodzina się jakby powiększała, mieliśmy kontakt z ludźmi, z tą naszą trzodą, którą Pan Bóg dał naszej opiece jako duszpasterzom, czy siostrom, wychowawczyniom dzieci, młodzieży. Ale ten właśnie oprócz tego stworzenia dał nam jeszcze drugą rzecz i to jest ta druga ścieżka. Dał nam nowe życie we Chrzcie Świętym. Uczynił ze mnie świątynią. Jestem stworzony na podobieństwo i na obraz Jego boskiego majestatu. Zobaczmy, jakie, jakie, jaki dar, że jestem świątynią Boga, miejscem, w którym On przebywa. Chce we mnie przebywać. I tak samo daje mi różne dary duchowe. Sprawiedliwość, dobroć, pobożność, miłosierdzie. I znowu możemy zagłębić się w to, co otrzymałem właśnie w tym wymiarze nadprzyrodzonym. To, że właśnie otrzymaliśmy chrzest, ale później, że rodzice przekazywali nam wiarę. <clears throat> Nawet jeśli były zaniedbania, czy nie przekazywali, gdzieś w końcu Pan Bóg dał mi łaskę lepszego poznania Go. Może to był ktoś drugi, kolega w pracy, czy sąsiad, czy jakiś ksiądz może. Spotkaliśmy Jezusa też w różnych trudnościach, na różnych zakrętach naszego życia. Może w cierpieniu, w krzyżu. I zobaczmy, że to nie, nie była, jak mówimy, kara boska, Krzyż nie jest karą boską. Jest miejscem właśnie spotkania się z miłością Boga. I właśnie być może w takich trudnych sytuacjach Pan Bóg mnie spotkał i też czy zaprosił do kościoła, czy do jakiejś wspólnoty, czy na rekolekcje ignacjańskie, czy jakieś inne. I dlaczego to mamy rozważać? Psalmista mówi, cóż mogę oddać Panu za wszystko, co mi uczynił. Psalm sto szesnasty. Co ja mogę oddać Panu Bogu, jeśli On miłość tak bardzo mnie kocha i obdarowuje mnie? I to właśnie świadczy o Jego miłości. Również tym wielkim darem jest przebaczenie moich grzechów. Codziennie, ilekroć powiem, Panie, przebacz mi, zmiłuj się nade mną. On mi przebacza. Później również jakby daje tą pieczęć w sakramencie pojednania jeszcze. Ileż darów otrzymałem od Boga. Cóż oddam Panu? Podniosę kielich zbawienia i będę wzywał imienia Pańskiego. Właśnie jest takie miejsce, taki moment, w którym najpełniej możemy dziękować Panu Bogu za te wszystkie dary. I tym miejscem, tym momentem jest Eucharystia, jest Msza Święta. Bo to jest właśnie sakrament uwielbienia, radości, sakrament zwycięstwa. I to jest ofiara chwały, sacrificium laudia, kiedy ja mogę właśnie razem z Jezusem uwielbiać Boga, uwielbiać Ojca za to wszystko, czym mnie obdarował, za moje życie, za moich rodziców, również za, za moje porażki, za krzyż. Bo tam, gdzie rozlał się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska. Pan Bóg jest takim mistrzem naprawiania tego, co popsułem. Że nawet tam, gdzie pojawiła się śmierć, wytrysnęło życie. Tam, gdzie pojawił się krzyż, ten krzyż stał się chwalebny. Cóż oddam Panu? No właśnie razem z Jezusem podniosę kielich zbawienia. Kielich, który jest kielichem zwycięstwa, jak mówiliśmy. Kielich wolności, kielich wyswobodzenia nas z tych ograniczeń, z tych niewoli, z tego skoncentrowania się na sobie. Że ja właśnie widzę Boga, widzę, zaczynam widzieć ludzi również. Ja chcę się dzielić tą miłością z innymi. Że mogę inaczej przeżywać małżeństwo, swoją pracę. Właśnie dzięki Duchowi Świętemu. Ja mogę przebaczać nie tylko siedem razy. Mogę przebaczyć nawet takie poranienia i krzywdy, które noszę może całymi latami. Właśnie może to być dzisiaj ten moment, czy jutrzejsza modlitwa. Że ja mogę komuś przebaczyć, czy zobaczyć też yy, odważnie że ja kogoś mogłem skrzywdzić. I może w przyszłości też prosić o, żeby miał odwagę przyjść i powiedzieć komuś: wybacz, pomyliłem się, skrzywdziłem cię, przebacz mi moją obojętność, postawę, czy to, co złego uczyniłem. Kontemplując miłość Boga, ta miłość się w nas objawia, rozlewa i ona chce promieniować na innych. Święty Paweł właśnie mówi, że ja wam, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wylane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich. Ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na pamiątkę moją. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie z tego kielicha, śmierć Pańską głosicie, aż przyjdzie. Głosimy śmierć Pańską i głosimy Jego zmartwychwstanie. Głosimy Jego zwycięstwo. Dziękujemy Bogu za nasze życie, za to, że wyrwał nas z wielu strasznych rzeczy, nieraz z dna, z piekła. I dlatego też spróbujmy w tym kontekście tej modlitwy zobaczyć też na tą piękną scenę, która już ma miejsce po zmartwychwstaniu, kiedy uczniowie poszli łowić ryby nad jezioro Tyberiadzkie. I znowu to robią w nocy i też nie, niczego nie złowili. A na brzegu stał Jezus i powiedział do nich: dzieci, czy macie coś na posiłek? Nie. Zarzućcie sieci po prawej stronie, a znajdziecie. Oni go na początku nie poznali. Tak jak to bywało wiele razy, że mieli oczy zakryte. I zobaczmy, o jakie prozaiczne rzeczy pyta Jezus. Pyta o śniadanie, o jedzenie. Jak Jezus się troszczy, jak Bóg się troszczy również o takie rzeczy. Że duchowość chrześcijańska nie jest duchowością y, y, jakąś księżycową, marsową. Pan Bóg wie, że potrzebujemy żyć, jeść, ubierać się, mieć dach nad głową. Jeśli ktoś nie ma tego dachu, to jest, to nie jest wina Boga, to jest wina również różnych systemów, wojen, niesprawiedliwości, które robi człowiek. Bo musimy właśnie też prostować nasze myślenie, żeby nie myśleć o Bogu jako terroryście, jako tym, który lubuje się w głodowaniu, w głodzeniu ludzi, czy w katowaniu, w łagrach, czy w obozach koncentracyjnych. To jest dzieło człowieka.
To jest dzieło szatana, który opanował serce ludzkie. Ostatecznie odpowiedzią jego będzie, że właśnie tam, gdzie się pojawił ten grzech, ta potworność, Pan Bóg dla tych ludzi, którzy to przecierpieli, nagrodzi ich w taki sposób, że będą uwielbiać Boga całą wieczność. Wielu ludzi z tej ziemskiej perspektywy nie rozumie. Może my też się gorszymy tym, co się dzieje w świecie. I dlatego Jezus, Bóg, właśnie myśli o nas, bo przecież to wszystko, co stworzył, stworzył po to, żebyśmy byli szczęśliwi, mieli co jeść, co się ubrać. Dał nam również wspaniałe dary, tak jak ludzką seksualność, która jest czymś cudownym dla człowieka, ogromnym darem Boga. I teraz też widzimy, jak ta seksualność może być zdeformowana, jak może być wykorzystana dla pieniędzy, dla egoizmu, dla wyuzdania, dla właśnie podeptania godności drugiego człowieka. I kiedy właśnie Jan pierwszy rozpoznał Jezusa, mówi do Piotra, to jest Pan. Jan pierwszy rozpoznał Jezusa. I Piotr rzucił się w morze, przypłynął. Wszyscy przybyli, wyciągnęli ryby, bardzo wiele ryb, a Jezus już przygotował im właśnie rybę na śniadanie. I później bierze na bok Piotra i zadaje mu pytania. Piotrze, czy ty kochasz mnie więcej aniżeli ci? On mówi, ty, Panie, ty wiesz, że cię kocham. Później drugi raz, ty wiesz, że cię kocham, paś owce moje. I po raz trzeci, Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział, czy kochasz mnie? I rzekł do niego. Trzeci raz Piotr sobie skojarzył, o co chodzi, że trzy razy się zaparł Jezusa. I powiedział, Panie, Ty wszystko wiesz. I to jest też dla nas piękna wskazówka, że możemy oddać Bogu to, co rzeczywiście mamy. A to, co mamy, najpierw to jest nasza słabość, nasz grzech. Nie wiem, czy już na tych rekolekcjach wam mówiłem o świętym Hieronimie, który był tłumaczem Biblii, mieszkał w Betlejem, w jakiejś grocie i żył ubogo w postach, w modlitwach, w czuwaniach. I kiedyś Jezus przyszedł do niego i mówi, co mi dasz, Hieronimie? A on mówi, no jak to, co ci dam? No, oddam ci moją pracę, moje tłumaczenie Biblii, moje posty, modlitwy, czuwania, moją samotność. A Jezus mówi mu, no tak, Piotrze, ale to przecież to wszystko ja ci dałem. To ode mnie to otrzymałeś. Ale co masz takie, co jest tylko twoje, co możesz mi ofiarować? Co mam ci ofiarować, Panie?
No oddaj mi swoje grzechy, swoje słabości. I to właśnie robi Piotr. Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że wątpiłem w Ciebie, że Cię chciałem odwieść od męki, od... Yy, nie ufałem Ci, tonąłem na morzu. <clears throat> Nie ufałem Ci, zaparłem się Ciebie trzy razy. Ty wszystko wiesz, ale ja Cię kocham. I jakby zwieńczeniem <clears throat> tego odpowiedzią Jezusa jest jeszcze jedna rzecz, bo oddać swoje grzechy to jest coś wspaniałego, ale to nie jest jeszcze koniec. Jezus mu wtedy powiedział tak: Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opaszy i poprowadzi, dokąd nie chcesz. Jezus jakby prorokuje Piotrowi i mówi: kiedy byłeś młodszy, robiłeś, co chciałeś. Korzystałeś ze swojej wolności tak, jak chciałeś. Grzeszyłeś właśnie. Nawet będąc moim apostołem, grzeszyłeś. Bóg cię tak kocha, że daje ci wolność. Nie związuje ci twojej wolności. Nie przymusza ci. Ale jak się zestarzejesz, a starość jest też pewnym synonimem mądrości, doświadczenia, nabytego doświadczenia życiowego. Ale więcej, już jest ta łaska, która pracuje, bo kiedy Piotr się przyznaje do słabości, otwiera bramę Duchowi Świętemu. I rzeczywiście za dziesięć dni po wniebowstąpieniu wszyscy apostołowie otrzymają Ducha Świętego. Stają się pokorni, będą oczekiwać, modlić się. I co Jezus mówi? Że kiedy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce, a inny cię opaszy i poprowadzi dokąd nie chcesz. Mówił o śmierci męczeńskiej Piotra. Człowiek nie chce umierać, ale wyciągniesz swoje ręce i wbrew twojej woli poprowadzą cię, też ukrzyżują cię. Co to oznacza, że Jezus mówi Piotrowi: oddaj mi nie tylko twoje grzechy, ale oddaj mi swoją wolność. I właśnie fundament, przepraszam, kontemplacja ad amorem jest takim oddaniem Bogu naszej wolności. Bo nasze grzechy, można powiedzieć, oddawaliśmy już jakby nieustannie w czasie całych rekolekcji, zwłaszcza w pierwszym tygodniu. Ale każdy tydzień ma ten element, że odkrywamy coś nowego w naszym życiu, jakieś postawy, przeciwne Bogu, jakieś grzechy, których może nigdy nie widzieliśmy wcześniej. Ale teraz jest ten moment, kiedy właśnie chcemy oddać również swoją wolność, bo wolność jest jednym z największych darów Boga dla nas. Oddać Bogu wolność to znaczy, Panie, Ty możesz związać moje ręce, poprowadzić mnie tam, gdzie Ty chcesz, nie gdzie ja chcę, gdzie moje pragnienia, pożądania, plany. Oddać swoją wolność to znaczy bez pretensji, bez wska- wskazówek, co ma, co ma Pan Bóg uczynić, oddaję się w Jego ręce. Uczyń ze mną, co chcesz. Niech się dzieje Twoja wola. I dlatego zakończeniem rekolekcji jest ta piękna modlitwa, w której właśnie możemy jutro to uczynić na tej, na tej kontemplacji. Ja ją podyktuję jeszcze raz. Z pewnością macie gdzieś to zapisane, ale to jest to oddanie z siebie, swojej wolności Bogu. Zabierz, Panie, i przyjmij całą moją wolność, pamięć moją, mój rozum i całą moją wolę. Pamięć moją, mój rozum i całą moją wolę. Wszystko, co mam i posiadam. Ty mi to dałeś, Panie, Ty mi to dałeś, Panie, Tobie to zwracam. Wszystko jest Twoje. Rozporządzaj tym według Twojej woli. Rozporządzaj tym według Twojej woli. Daj mi tylko miłość Twoją i łaskę. Daj mi tylko miłość Twoją i łaskę, a to mi wystarczy.